Siemanero, z tej strony Adam z kanału Bizon i Marmurek Urbex. W poprzednim odcinku zabraliśmy Was na eksplorację drugiej części opuszczonego kompleksu bunkrów wojskowych z czasów P R L u. Dzisiaj zabieram Was na eksplorację kolejnego opuszczonego obiektu wojskowego z czasów słusznie minionych, z czasów P R L u. Tym razem będzie to zapasowe stanowisko dowodzenia pierwszego Korpusu Wojsk Obrony Powietrznej Kraju. Zapraszam na wyprawę. Tak, proszę Państwa, wygląda wschodnia część obiektu zapasowego stanowiska dowodzenia Wojsk Obrony Powietrznej Kraju. Garaże i plac manewrowy. Budowę tego kompleksu wojskowego rozpoczęto w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku na terenie należącym do Rembertowskiego Poligonu Artylerii. Za mną rozpościera się plac manewrowy przed wschodnią częścią tego obiektu. Tutaj znajdują się garaże mogące pomieścić łącznie siedem pojazdów wojskowych. Przez jeden z tych garaży wiodło główne wejście do pomieszczeń sztabowych i szpitalnych. Drugie wejście znajduje się na wysokości okolic nasypu od strony zachodniej. Ten obiekt, jak i później tworzące go między innymi góra antenowa oraz schron obserwacyjny, później przebudowany z przeznaczeniem na stanowisko przeciwlotniczego karabinu maszynowego, miały w założeniu stworzyć zapasowe stanowisko dowodzenia pierwszego Korpusu Wojsk Obrony Powietrznej Kraju. Tak wyglądają garaże od strony wewnętrznej obiektu. Tu na marginesie dodam, zachowały się oryginalne malowidła, oryginalne drogowskazy. Tutaj prawdopodobnie znajdowała się gaśnica, o czym świadczyłaby ta namalowana tabliczka. Te drogowskazy, które pokazywałem, pokazywały po prostu kierunek wyjazdu pojazdów. Dobra, już jesteśmy w środku wschodniej części tego obiektu. Co możemy na pierwszy rzut oka zauważyć? Oryginalnie zachowana wojskowa farba. Drogowskazy. Level trzy.
No, tutaj mamy pomieszczenia poszczególnego obiektu. Mamy zachowany parkiet. Wchodzimy do pierwszego z brzegu. O. Kratka dla fanów postapo i klimatów typu Czarnobyl czy białoruska strefa wykluczenia. No, pomieszczenia praktycznie nie różnią się niczym. Zakaz używania broni. Znowu postapo nas wita. Ostrzeżenie po prostu przed potencjalnym zagrożeniem radioaktywnym, przed skażeniem. Drogowskaz. Tutaj. Dobre pytanie, może to umywalka? Albo toaleta? No patrzcie, nawet talerz od anteny. Idziemy dalej. Tutaj gaśnica się znajdowała, o czym świadczy ta tabliczka. Tutaj mógł znajdować się uchwyt, gdzie była przymocowana. Tutaj od razu uważać. O, to było wyjście ewakuacyjne. Już rozpoznaję. Zamurowane. I tutaj było to drugie wejście właśnie od strony nasypu, od strony zachodniej do tego obiektu.
Zastanawiacie się teraz, co to były Wojska Obrony Powietrznej Kraju. Był to jeden z czterech obok wojsk lądowych, wojsk lotniczych i marynarki wojennej rodzajów sił zbrojnych P R L w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, czy mówiąc popularnie, nieoficjalnie, Ludowego Wojska Polskiego. Zadaniami Wojsk Obrony Powietrznej Kraju były obrona przeciwlotnicza wojsk i ludności cywilnej, ochrona ważnych strategicznie obiektów militarnych, państwowych i administracyjnych oraz prowadzenie działań przeciwlotniczych w ramach systemu obrony terytorialnej. Ponieważ w interesującym nas okresie Polska była państwem członkowskim Układu Warszawskiego, to wiadomym było, że wzorce organizacyjne tej struktury wojskowej musiały być oparte o wzorce radzieckie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Wojska Obrony Powietrznej Kraju wraz z wojskami lotniczymi zostały przekształcone w Wojska Lotnicze i Obrony Powietrznej. czternaście lat później wskutek kolejnej reorganizacji struktur polskiej armii przekształcono je w Siły Powietrzne Rzeczpospolitej Polskiej, a zadania Wojsk Obrony Powietrznej Kraju przejęły stosownie przystosowane i przygotowane do prowadzenia tego rodzaju zadań operacyjnych jednostki w ramach Sił Powietrznych. Tutaj mamy wyloty z tych pomieszczeń, w których byliśmy parę chwil temu. Opowiadając o tym obiekcie, warto jeszcze wspomnieć o tym, że na górze został on przysypany nasypem ziemnym. Jaki to miało cel? Bardzo prosty i logiczny. Utrudnić przeciwnikowi lokalizację tego obiektu oraz atak lotniczy. A tutaj są zachowane jeszcze do dzisiaj fragmenty płotu z drutami. Tutaj znajduje się poligonowy schron obserwacyjny, który wraz ze schronem oraz placem manewrowym tworzył kompleks zapasowego stanowiska dowodzenia pierwszego Korpusu Wojsk Obrony Powietrznej Kraju. Tutaj widzimy bardzo szerokie zadaszenie, a więc przebudowywano ten schron w późniejszym okresie. Jego przeznaczeniem prawdopodobnie miało być ulokowanie tutaj stanowiska przeciwlotniczego karabinu maszynowego. Dobra, zobaczmy, kotku, co jest w środku. Tutaj zamazany napis level jeden. I tak prezentuje się schron obserwacyjny od wewnątrz.
Czas już wychodzić. Tutaj było zejście, ale niestety zapchane i zaśmiecone, także nie dowiemy się, co tam było na dole.